Dzisiaj troszkę od innej strony, ulica Wyłom. To będzie krótki, krótki spacerek, niedługi, bo idę na nurkowisko, trochę się dzisiaj spieszę. Mamy cyk, ulicę Wyłom. Proszę uprzejmie, Bielańsko-Tyniecki, przepraszam, Park Krajobrazowy. No, nigdy nie szedłem tą drogą. Nie wiem, jak to się będzie prezentowało, jak to będzie wyglądało. Na razie graty mam przygotowane. Dzisiaj mam przygotowane dwie jedenastki, jedną siódemkę. Dzisiaj mniej butli niż wczoraj. Wczoraj miałem ich, no może już na razie nie ma co oglądać, to może moją brzydką mordkę. Wczoraj miałem 4 butle, dwie jedenastki, dwie siódemki i spacerowałem po Zakrzówku. A dzisiaj mam jedną mniej. Wczoraj zabrałem dwie jedenastki, dźwigam koło siebie. Siódemkę miałem jako gaz dekompresyjny i siódemkę miałem jako gaz, jako pneumo do wydobycia. Dzisiaj wydobycie też będzie, ale potrzebuję mniej. Dzień dobry! Kłaniam się. O, już może trochę się uspokoił.
To znaczy,
Zobaczcie, jak sąsiada żeśmy spotkali.
no,
Jesteśmy na żywo, więc od razu tu wszyscy zobaczą, jakiego pięknego sąsiada mamy. O, jest bardzo zainteresowany pieskami. Nie przeszkadzam, później pogadamy.
mały będzie albo grzeczny, albo nie.
O.
Tak i duży.
Kłaniam, <laughs> dokładnie.
To jest taka łachudra, że
Kłaniam się, dobrego dnia. A idziemy. Idziemy dalej. Trochę pod górę, ale trzeba walczyć. W tym trochę uchatałem się już, ale co zrobisz? No i właśnie kontynuując, wczoraj miałem 4 butle, dzisiaj mam 3. Dzisiaj troszkę krótszy nurek. Planuję również wydobycie, ale mniejszy gabaryt niż wczoraj. Wczoraj był trudny, ciężki. Dzisiaj będę jedną oponkę znalazłem tuż na przesmyku Zakrzówka dużego jak i małego. To chcę ją wyciągnąć i zbieram do koszyczka. Ale nie będę nic więcej mówił. Na pewno się zorientujecie wcześniej. Zobaczycie, jak to będzie wyglądało i co to będzie wyglądało, bo jakiegoś live'a zrobię, ale live'a nagrywanego. A teraz, którą tu godzinkę mamy? Jakoś po 12. Nawet nie wiem, trochę się spieszę. Nie mam dzisiaj czasu.
Za dużo. Muszę się spiąć, więc sak będzie dużo większy na pewno, jak zwykle. Ale zobaczcie, jak to fajnie. Naprawdę. Ta miejscówka jest kozak. Chcę przestawić na drugą mańkę. No, teraz się udało. Ta miejscówka jest kozak. Tu po prawej stronie jest na skarpie widok na Wawel. Piękny. O, już coś tam widać. Może dalej będzie widać. Byłem tam pierwszego dnia. Czy to już parę dni temu. Ostro. W zeszłym tygodniu. Przed niedzielą. A teraz tu jaka fajna droga jest w ogóle. No proszę uprzejmie. Punkt widokowy. Jaskinia Twardowskiego w prawo. Miałem przyjemność tamtędy biegać. A wy widzieliście to. Jak to wyglądało. Przepraszam, taki zasapany jestem, ale dzisiaj jakby tempo zwiększyłem. I ciekaw jestem, jak to mi się uda. W ogóle ludzi jest dużo mniej. O, przestaję. Nic nie widać i tak. Ludzi jest dużo mniej niż mi się wydawało, że będzie. Jest chłodniej dzisiaj. Wczoraj deszcz padał. Lało. Burza była. Akurat burza była, wchodziłem do wody. I powiem szczerze, nie było lekkie to łatwe nurkowanie. Fajnie to zamoliło człowieka i strasznie, znaczy nic nie było widać. Ale dzisiaj puściłem na YouTube'a długi oczywiście, bez cięć, bez jakby z jednej kamery. Nudny, bo długi, nic się nie dzieje. Film z wydobycia wczorajszych fantów. Super jedno ujęcie mi się podoba. Jak nic nie widać, <laughs> mnie nie widać, a tego bąbelki z tej mgły <laughs> się wydobywają. Serdecznie zapraszam. Zobaczcie sobie, jak nie chcecie całego oczywiście oglądać, bo to rozumiem, bo to jest długie, strasznie nudne. Dla kogoś, kto nie nurkuje, to może być rzeczywiście tak jest. Więc można sobie przewinąć, fajnie to wygląda. Serdecznie zapraszam. Oglądnijcie sobie, jeżeli będziecie mieli chęć, życzenie. W ogóle filozofię mam taką, że nie robię, nie montuję, nie ścinam. Rzucam to, co mam na kompie, to, co było ważne. Znaczy na kompie, na kamerce.
I jakby żeby nie przekłamywać, bo wiadomo, że nurkuję samemu solo i żeby nie robić jakichś takich zbędnych fuck-upów, jakichś niedomówień, to po prostu wrzucam od startu do końca. W sensie jak kamerkę tam włączę. Ale wczorajsze wydobycie było super. No, myślę już o tym, żeby rzeczywiście coś zmontować, taki fajny filmik. Nie <laughs> nudnawy, tylko żeby the best of Zakrzówek. Dzisiaj mam siódmy dzień nurkowy, więc mało co mi zostało. Mam 10 dni nurkowych tutaj zakontraktowanych. Na pewno zostanę do przyszłego tygodnia. Planuję. Plany są <laughs> na przyszły tydzień już kolejne. Nie będę nic mówił, zdradzał. Muszę przestawić kamerę w drugą stronę, więc skorzystam z opcji i odsapnę. Ale klik. O. Bo już się zbliżamy do punktu. Nie trzeba będzie oglądać mojej mordki. O. Cały czas ten super jest ten park. Naprawdę zazdraszczam. I tu w centrum miasta. Naprawdę trzeba uświadamiać ludzi i miasto, w sensie optować za tym, apelować, żeby ratować tą wodę. Pięknie to jest wszystko zainwestowane, doinwestowane, wszędzie to pięknie wygląda, czyściutko, ale ta woda długo nie wytrzyma takich perturbacji. Kilka lat i będzie dewastacja. Trzeba systemowo poprosić miasto, żeby to rozwiązać. Ja rozumiem, że muszą być i baseny, i dla nurków, i dla odpoczywających, dla psów, i w ogóle. I wszyscy się powinni cieszyć tak pięknym miejscem. Ale wiadomo, jak ta woda się zamuli, to już kto tu będzie chciał przychodzić. No ale to tyle. Dobra, widzę już parking. Jest pod górę, więc znowu będę sypał. Sapał. O, jest znajomy busik. Dzień dobry.
Proszę bardzo. I lokalsi, i Warszawka. Proszę bardzo. Jest i ratownik wodny. I lecimy na dół. Nie będę udeptaną ścieżką. No dobra. Nie. Nie będę chodził udeptaną ścieżką. Jest po to chodnik. Naokoło trochę dalej. Ale jedno miasto się postarało, żeby to wyglądało. A my idziemy tam. Tam w dół. No zobaczcie, jak tu wszystko fajnie zadbane. Siema.
Dobry, co mi pan, nagrywa mnie pan?
No to jesteśmy na żywo, więc nie tylko pana.
Dobra, to proszę zrobić tylko zoom na karteczkę z przepustką, żeby było dokładnie.
Jo, oczywiście. Jest karteczka, zoom z karteczką. Niech pan śmiga. Dobrego dnia. Oj, proszę. Tutaj parking jest tylko i wyłącznie za pozwoleniem miasta. Trzeba mieć odpowiednie zezwolenie. Oczywiście, co po niektóre autka posiadają takowe i mogą sobie tutaj parkować do woli. A my z buta. Ale my już widzimy, gdzie idziemy. Proszę uprzejmie. Po raz kolejny przecudowne miejsce. Po raz kolejny widzimy ten cudowny zakrzówek. Ta woda jest, no już się cieszę. Ja wiem, że to jest nudne, <laughs> ale mnie to cieszy jak dziecko, naprawdę. Zobaczcie. A tu z wózeczkiem, cyk. Śmigam sobie do dołu, żeby nie było, bo później ludzie mówią, że nie, niemożliwe. No nie chodzi, ściemnia tylko. <laughs> No niech tak będzie. No zaraz kończę, więc już nie <laughs> będę przynudzał za długo. Zobaczcie. Normalnie tak się cieszę. Ale dzisiaj jeszcze klik, nie będziemy tam Państwu przeszkadzać. Dzisiaj jeszcze nurkowania, cyk i weekend, upragniony weekend, piątek weekendu, początek. <laughs> Będzie się działo. Kraków, trzeba zwiedzić Kraków, zobaczyć, co się dzieje w tym mieście, czy jest miło, czy nie miło, czy lubią turystów, <laughs> czy nie lubią turystów. <laughs> Długo pracowałem, teraz czas na odpoczynek. Dobra, już nie ma co tutaj <laughs> gadać. Jesteśmy blisko tego pięknego miejsca. Cyk.
Zobaczcie, jak fajnie, cichutko. Dzień dobry. No tu śmietnik akurat teraz. Tutaj po lewej. Ale o. No zobacz, no nie piękne miejsce. Tutaj nurkowaliśmy z początku. My pracę swoją mamy w tamtym rejonie. I tam będziemy działać. Teraz wam pokażę, jak to wygląda, jak to się prezentuje. Naprawdę to jest... Ja wiem, że się powtarzam. Jąkam się, ale dla mnie to jest coś dużego i ważnego. I pogoda jest super. Mało ludzi. Można sobie odpoczywać, chilloutować. Dzień dobry. Odpoczywać, chilloutować, robić co się chce. A to jest nasza miejscówka. Dzisiaj wolna na szczęście. Dzisiaj wolna miejscówa. Zaparkuję wóz. No, kaczki już szczęśliwe. Wczoraj mnie jedna pilnowała. Dobra. Cyk. Mamy to. Ekstra. Zobaczcie, jak dzisiaj woda wygląda. Wczoraj jaki były, tak chmura była jak z deszczu. Jak deszcz zabrał taką chmurę wapienną. No przepięknie to wygląda. Ale zobaczcie. Teresa powiedziała cześć. Cześć Teresa. O, mamy już jakiegoś freedivera. Widzicie rybki, jak ładnie pływają? Nie wiem, czy to można coś zbliżyć. Można. No jakości traci dużo.
No piękna miejscowa. No dobra. Dziękuję za pomoc. Dziękuję za tą wspólną drogę, za ten spacerek. Dzisiaj krótki, ale w tym, bo dzisiaj ulicą Wyłom. Krótki spacerek. Ja się biorę za sprzęt. Rozkładam sprzęcik i do wody. Na pewno wrzucę coś z dzisiejszego dnia, jakiś filmik później. Na pewno nie będzie <laughs> cięty, więc od razu będzie wklejany. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję za pomoc, bo mi było wiele łatwiej z wami. Pozdrawiam, cześć. No i trzeba teraz wyłączyć to. O, dobra, dzięki, hej.